Maciej Rock poprowadzi z Maciejem Dowborem show Twoja brzmi znajomo, Twoja twarz brzmi znajomo. 8 stycznia Skrzynecka skomentowała w mediach społecznościowych informacje o rozstaniu z programem. Nagrała specjalne wideo dla swoich fanów. Chcę bardzo serdecznie i gorąco podziękować Państwu za tyle ciepłych, serdecznych słów. Podziękować wszystkim fanom programu Twoja twarz brzmi znajomo, który bardzo lubimy i kibicować mu wszyscy będziemy. Cudzysłów. To jednak nie koniec zmian personalnych. Również Piotr Gąsowski, w geście solidarności z Kasią, zdecydował się opuścić show. Gąsowski wraz z Maciejem Dowborem prowadzili TTBZ od początku. Widzowie lubili wspólne występy prezenterów, którzy dobrze się bawili przy okazji zapowiadania kolejnych uczestników. Maciej Dowbor był zaskoczony tym, jak potoczyła się sytuacja po informacjach o rezygnacji Gąsowskiego. Napisał w sieci jedynie, że to dla niego szok. Dużo się zmienia w Twoja twarz brzmi znajomo. O wszystkim dowiedziałem się dopiero wczoraj przed południem. Wciąż jestem w szoku i muszę ochłonąć. Stworzyliśmy z Gąsem nie tylko duet zawodowy. Dajcie mi jeszcze chwilę, czytamy na Instagramie. Jak dowiedzieliśmy się od naszego informatora, zmiany mogą nie być dla Macieja dotkliwe, gdyż miejsce Piotra Gąsowskiego zajmie prezenter, który jest dobrze znany Dowborowi. Obaj już nieraz spotykali się na scenie polsatowskich produkcji. Chodzi o popularnego dziennikarza i prezentera Macieja Rocka. Z Dowborem już pracowali razem przy programie Się kręci i była super chemia. Prywatnie bardzo się przyjaźnią, więc to dość naturalny wybór, słyszymy od naszego informatora. Skąd pomysł, by Maciej Rock pojawił się w programie Twoja twarz brzmi znajomo? Maciej Rock zawsze budził ogromną sympatię widzów. A ostatnio także sentyment. Pomysł przyszedł produkcji do głowy przy okazji 30-lecia Polsatu, mówi źródło Pomponika. Maciej Rock, 44 litry, to aktor, dziennikarz i prezenter. Z telewizją Polsat związał się w 2002 roku. Miał niespełna 24 lata i zgłosił się na casting na prowadzącego Idola. Pracował wtedy w Radiu Tok FM, do którego trafił prosto z Ministerstwa Finansów, gdzie zatrudnił się jako asystent asystenta w trakcie studiów zaocznych w Warszawskiej Szkole Głównej Handlowej. Od 2007 roku wraz z Maciejem Dowborem i Agnieszką Popielewicz tworzył magazyn Się Kręci. Rock ma duże doświadczenie w prowadzeniu programów rozrywkowych. Widzowie pamiętają go Impoplisty, Przebojowych Dzieci, Idola, Fabryki Gwiazd, Magazyn się kręci i show Must BTH Music. Tylko muzyka. Był gospodarzem koncertów odbywających się w ramach sopockich festiwali Top Trendy i Top of The Top oraz wielu imprez i koncertów Polsatu. Przez pewien czas Maciej Rock był najpopularniejszym i najbardziej zapracowanym prezenterem. Ucierpiała na tym jego rodzina, prezenter ma trójkę dzieci, dlatego dziennikarz postanowił trochę zwolnić. Skupił się na pracy w radiu RMF Maxx i zniknął z ekranu. Bardzo zwolniłem ze swoją pracą, właśnie po to, żeby mieć więcej czasu dla najbliższych. Moje życie kiedyś wyglądało tak, przez tydzień zdjęcia, potem trzeba gdzieś pojechać na dłużej. Impreza, cały czas w ruchu. Bez przerwy mnie nie było, taką miałem pracę, mówił w rozmowie z Katarzyną Burzyńską. Jak Maciej Rock odnajdzie się w TTBZ?